Tadam! E, muszę zaciemnić ekran. Muszę wpisać moje tajne dane. Bo dużo się pozmieniało w tych drugich mechach. Które to, czyli ten najbardziej klasyczny system BattleTech w wydaniu teraz. E, on tej takich nowych gier M M O a la World of Tanks. Admin jeden i... Jest! Ok, mogę wam pokazać wszystko. Ja mam konsolowych znajomych i ja albo jesteśmy nerdami, albo inni są ten. Ok, odpalam to pierwszy raz od bardzo dawna. Co się pozmieniało? Wszystko. Ta gra w domyśle ma mieć wielką mapkę, gdzie będzie się podbijać świat, Polskę i tak dalej. Eee, nie ma jeszcze fakcji, czy frakcji właściwie. Czy są opcje? Halo, może jakiś tutorial mi się włączył na YouTubie. Sio. Jest. Opcje, grafika najlepsza i zobaczymy. Czekaj, wąziu patrzuje mi. Spokojnie. Czy M W mieć otwarty świat? Nie otwarty, ale będzie wielka mapa, którą się będzie podbijać, jak w tym całym Heroes and Generals, do którego klucz nie dostałem. Ja jestem typowym pececiarzem, mówi Michał Brodaczow, więc hejtuję konsolę. Eh. Ja byłem typowym konsolowcem, a teraz są nudy. Synchronizacja niepotrzebna. DirectX dziewięć, motion blury są spotkie. E, specyfikacja techniczna. O, efekty. Co, tylko high? Hello. No dobra, tylko high jest. Very high. O! To lubię. Jasność trzy D nie ma. Mm, odwrócić ośkę. Save. Zapisujemy, gra się przemieli. I zaraz zobaczycie ją w akcji. Dodaj mnie do M W O. New World Order? Ok. Social tymczasem. Tutaj dostaje się różne... Tylko dodawanie jest tak, zaraz to są invite'y. Eee, in the add friend. Nie, to są mają być zaraz invite'y. I teraz trzeba, wszystko to jest męczące w porównaniu z tym, co jest w tym całym właśnie Hawkenie, bo tam się da przeklikać wszystko, a tu trzeba się użerać. Trzeba wybrać, dojechać na dół, dodać, wybrać, dojechać na dół, dodać i tak dalej, tym podobne. Ja to zrobię kiedy indziej. Teraz zagram sobie w ogóle sam. Więc tak, nie uzbierałem na mecha. Mam cztery mechy, które dos-, Kurde, ej! Poprawili grafę. Jakie to teraz piękne. Spójrzcie tylko na to. E, zmienili interfejs tej zmiany. Hmm, czy można dłubać w mechach? Czy jakieś pieniądze mi przyszły?
Zobaczmy na giełdę, co tam jest. Eee... To życie pilot laby, to tutaj są skille. Są drzewki pilotów, drzewki, drzewka pilotów, wizja, celowanie, wsparcie. To się będzie w ogóle rozwijać. Mm, widzę, że Hawken takiego update'a. Tak, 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 tak. Nie no, pokazuję, bo jestem uczciwy. MechWarrior się rozbudowuje. Chcę, chcę sprawdzić tylko tak zwany feeling. To jest brzydkie słowo, ale, ale no, trzeba sprawdzić. Zaraz. Gdzie jest kupowanie mechów? Mam siedemset złotych. Jakieś premium accounty doszły. Może nie, to już działa, to się kupuje naprawdę. Eee... Może, gdzie było kupowanie mechów? Autonaprawa. Mechy na własność jest. Stwórz nowego mecha. Jakie są teraz ceny? Kurde bellissimo. Czemu tego nie mogę stworzyć? Za milion trzysta można już kupić. Doszła nowa klasa z tego, co mówili. Eee, dragony są hunchbacki. Dragona chyba nie było ostatnio, jak grałem. Cykady nie było na stówę. Kurde, jakie to drogie w ogóle. Siedem baniek. Ale za pół takiego komando można już kupić za milion siedemset. Zrób komando Annihilation, ta. Za dwieście masz malucha w dobrym stanie z papierami. <laughs> eee, już się robi pay to win. E, grunt to jest fan. Dobra, ja biorę sobie zaraz. Przygo pojeździmy troszeczkę. Zaraz, jakie dali do trialam teraz te mechy? A widzę, że jest Centurion. Dragonem pojeżdżę. No cóż, trzeba farmić i zobaczymy, jak się zmienić. Poprawili grafę. Trialowe buildy są kijowe. No tak, tak, są kijowe. Strasznie. Dodaj mi to pykniemy. Wiem, że pykniemy, ale teraz chcę sprawdzić sam. Zrobimy sobie jakąś jazdę w ekipie. I tyle. Dragon jest szybki. No zaraz sprawdzę, już nie pamiętam dokładnie ich dokładnych specyfik, ale warto zobaczyć. E, właśnie dołączyłem do live. Co to za gra? E, przygodówka, strategia. Zobaczysz, fajna. Ciemny ekran, też mam ciemny ekran, aż se popiję coś. Okej. Plus jest taki, że dostanę normalną drużynę, która jest w miarę ogarnięta. Minus, że no cóż, będę musiał, będziemy walczyć na, na czucie. Czyżby nowa mapa? Prawdopodobnie tak. Czekamy na pilotów i jadymy. Siemowa, mówi Fufek. No mam pytanie, jak nazywała się ta stronka z tym silnikiem graficznym? Co można było symetrycznie myszką rysować? Cuda wychodziły, ale nie pamiętam, o co chodzi. Dark Souls to temat tabu. LOL. Dark Souls będzie, no spokojnie. To nie nowa mapa, to jest to miasto, tak? W ruinach. Ta mapa już była. Okej, nie ciężko. Postawili mnie tak, że nic nie widzę. Są cztery mapy, czyli nie ma zmian. Tam były cztery. Las, miasto, drugie miasto i cóż, wszystko na zimno. No i jest, kurde.
Jakby zrobili to jak w Hawkenie, żeby były te zniszczenia otoczenia, nawet ślady po stópkach tych mechów, a tak jest trochę fail. Poprawili ich grafikę na stówę. Podobno poprawili też grafikę tutaj wizorów ciepła i innych rzeczy. Zobaczmy system podświetlania. Eee, o, nie działa ten, termonoktowizja. Okej, co ja tu mam tak naprawdę? Laserki. L R M, czyli rakiety takiego zasięgu. Ta mapa na stówę była? Zobaczymy. Idę highwayem i cóż. Pokampimy. Hmm, jakby były zniszczenia otoczenia, no tak, ale zniszczenia otoczenia powinny być takie, żeby dekoracyjne, nie? Żeby na przykład chodzę, wchodzę w drzewo i co? I drzewo stoi. I to jest smutne, strasznie się smucę z tego powodu. Ja chyba nigdy nie startowałem z tej strony Wisły. Pójdziemy za nim, on powinien wiedzieć, co się tutaj dzieje. Fajnie trzepie gościa, tak sobie siedzi wygodnie w robolu i, i tak tego naparzamy. Okej, nasi walczą. Gdzie się podział Hawken? No, no podział się, na razie gdzieś tam jest, jeszcze żyje. Fajnie podskakuje maska. Oj, kurde, przenikam przez drzewa. I takie rzeczy mi tylko tu psują tutaj te uczucie. Jakby odpadał murek, samochody się tu gniotły pod nogami. To byłoby fajne. To są takie detale, które, no wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach, ale tak jest nieźle. Więc jak tak ktoś ładnie napisał, dynamika to jest Hawken, a tutaj to jest taktyka. Jakby powstawały fale na wodzie. O. Idziemy im zająć bazę. A to diesel czy benzyna? Przegrzewa się więc. O, jak ładnie ten na przykład tutaj wzbija kurz. No ale nie ma śladów po tych nóżkach, a był nawet już w trójce Mechwarriorze i chyba dwójce. Okej, idziemy im zasiedzieć bazę. Okej, co my tu mamy? System alfa, zaraz polecą na jakieś rakiety, zbiorę loka. Jakie to małe. Nic z tego nie będzie. Okej, przyszło coś większego. Trzeba będzie temu pocisnąć co nieco ten wypasów. Jakbym tu zdjąć na przykład. Tylko on tu próbuje mnie pojechać. Zaraz mu łapka odpadnie, bo już jest tak zajechana, że nic nie zostanie. Ja się troszeczkę oddalę. No taki chaosik drobny. Mi troszkę le prawą łapę chce orżnąć, ale mu to nie wyjdzie. Wrócili tam ojcowie. Jest ten dragon.
Hmm. No i macie porównanie mniej więcej tych dynamik tutaj. O, łapki odrypane, hunchback zaraz padnie. I ślicznie, jest przegrzany, w ogóle będzie mu smutno. Jakby mu nogę wywalić, to już w ogóle będzie... Kurde, rakiety niestety dalekiego zasięgu są dalekiego zasięgu. Mm, więc to trzeba będzie ładnie zrobić. Jak na razie jest kurde remis. Chociaż o, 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 o. Ma urwany laser. Chciałoby się rzec, ale urwał. Ha, ha, ha. Dobra, ja na chwilę idę do moich. To się ładnie tu wbiło, więc też pojadę. I wyszedł chaos. No nic. To Mechwarrior czy Hawken? Przecież widać, jakie tu mechy są duże. Tyle co mały magazyn wystają nad dach. Idź ty gimbusie, przyszły takie małe, patrzcie i podskakuje. To nie ma totalnie żadnych ze mną szans. Gdy biegają te ich małe gimbusiarskie gimbomechy po prostu. Kurde. Troszkę mnie popieścili, ale to nic. Idę się schłodzić i zaraz go pocisnę. To są mechy, w Hawkenie są stroje bojowe. Tak, dokładnie tak. Takie zbrojki. Kurde, pocisnęli nam dwa mechy więcej. Chyba zaraz dostanę. Jaki cwaniak w ogóle. Myśli, że jest słodki. Ale zaraz go ścisnę. Chce mi teraz wejść na tył. Ja zrobię szybki zwrot i wyładuję całą baterię rakiet dalekiego zasięgu, które oczywiście nie trafią, bo jest zbyt blisko ode mnie. One poniżej chyba dwustu metrów zyskują dopiero sprawność bojową. No i kurde, ameno. Czy to symulator motorówki? I tak i nie. No nie jest, no i drużyna jak zawsze cienka. Też ja nie grałem, czyli muszą zbierać kasę na własnego mecha. A jak ładnie go zdjęli, kurde, gość dostał i teraz po kabinie ładują. I niestety kolega chyba też dostał. Ej, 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 ej. dwa do sześciu. To jest walka z katapultą, tak się nazywa ta klasa, którą przerżnęliśmy. zero expa, no tak, bo jestem na oczywiście tym. Jedna asysta, czterdzieści... Boże. Bida. Ja nie rozumiem, że oglądać ciepłe coś tam, coś tam. A...
Czy będzie coś innego? Ale to teraz tak. Ja teraz zrobię przerwę. Taką dłuższą. I wrócę już tak nieoficjalnie pewnie wieczorem. Dzisiaj pada, jest syf. A tu muszę zrobić trochę porządków i prawdopodobnie będzie ten Deadlight, ale ja to zapowiem. Albo PlanetSide, brzmi też nieźle. I to tyle. Może te małe słodki, co to są słodki? Też muszę jeść, dokładnie. Dobra, na pewno zapowiem na różnych źródłach. I albo można Hotline Miami skończyć. Albo F L T, X comy są i Natural Selection też. Dobra, jest co robić w każdym razie. Sio, mówię do tego napisu. Ja muszę zmykać, dzięki, miłego, papa.